Dwie strony.
Witam Państwa w drugiej godzinie naszego wspólnego poranka, a Państwa i moimi gośćmi są panowie posłowie z dwóch stron, jak sama nazwa wskazuje. Pan poseł Kazimierz Michał Ujazdowski, Koalicja Polska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkim.
Nie przełączyło się.
Jestem senatorem Koalicji Polskiej.
I pan, przepraszam, i pan Wojciech Szarama, Prawo i Sprawiedliwość.
Przełącznik
Dzień dobry.
W Polsce dzień dobry Państwu.
Chciałam się dopytać panów, korzystając z obecności na antenie, czy panowie zamierzają dołączyć do apelu Donalda albo wykonać apel Donalda Tuska o oddaniu pieniędzy rzekomo za obejście przepisów podatkowych, co się później okazało fake newsem. Pan senator Kazimierz Michał Ujazdowski.
Znaczy, posłowie nie dostali, znaczy senatorowie nie dostali jeszcze wynagrodzeń zawyżonych, tak, czy ewentualnie zawyżonych w stosunku do tego, czy otrzymują obywatele. Ja mogę zadeklarować, że gdyby doszło do jakiegokolwiek uprzywilejowania senatorów, to oczywiście przekażę tę nadwyżkę na cele społeczne, ale wynagrodzenia nie są jeszcze wypłacone i zawsze w sytuacji, w której parlamentarzyści byliby w lepszej sytuacji podatkowej, no, należy się zwrot środków. To jest oczywiste, ale w przypadku Senatu nie wiemy, czy to uprzywilejowanie ma miejsce.
Czy takie uprzywilejowanie jest w Sejmie? Pan poseł Wojciech Szarama. Słyszymy się, panie pośle? Chyba są problemy z łączem, jeżeli chodzi o pan.
Szanowni Państwo, więc tutaj sprawa była od samego początku postawiona jasno. Otóż posłowie są w tej grupie, która zarabia przeciętni Polacy i to była grupa, no, która nie zyskiwała na tych zmianach podatkowych, wprost przeciwnie, spodziewano się pewnych strat. No i też się tak stało. Posłowie dostali wynagrodzenie około 1200 zł mniejsze i to jest rzecz, no, która była przewidywalna. Jest kwestia interpretacji tego, czy posłowie powinni być traktowani tak jak pracownicy, czy tak jak zleceniobiorcy. Ja myślę, że to się szybko wyjaśni, natomiast tutaj nie ma żadnych ruchów, które by posłów i senatorów uprzywilejowały.
A jeżeli by ktoś uznał, że jest uprzywilejowany i będzie wpłacał pieniądze, to myślę, że będzie to przez media sprawdzane. To tak informuję państwa, bo dziennikarze zapewne będą chcieli to sprawdzić.
Prawo opinii publicznej, absolutne prawo.
Oczywiście.
No
Panie senatorze, chciałam teraz zapytać o i pana posła, i pana senatora chciałam zapytać o prezydencki projekt ustawy dotyczący Sądu Najwyższego. Wczoraj zarówno i Zjednoczona Prawica, i opozycja była zaskoczona tym projektem. Jak panowie oceniacie, jak on wpłynie na ewentualne stosunki z Unią Europejską? Na razie mówimy o projekcie. Senator Kazimierz Michał Ujazdowski.
Nikogo nie zdziwię, mam krytyczną opinię o działaniach pana ministra Ziobry i negatywnych skutkach, bo ta deforma wymiaru sprawiedliwości nie przyniosła żadnych pozytywnych skutków z punktu widzenia obywateli. Przewlekłość postępowań jest nadal tak duża, a nawet większa niż przed 2015 rokiem. I przyjmuję, że prezydent działa z dobrych pobudek i chce naprawić przynajmniej część szkód wyrządzonych przez tę reformę. A więc Koalicja Polska jest otwarta na to, by rozmawiać o szczegółach tego projektu. Jeśli on rzeczywiście zlikwiduje Izbę Dyscyplinarną i nie zbuduje jakichś nowych form władztwa politycznego nad sądami, to warto rozważyć jego poparcie, przy czym znając szczegóły projektu. A z pewnością to może przyczynić się do rozwiązania konfliktu z Unią Europejską, który jest szczególnie niekorzystny z dwóch względów. Po pierwsze, tracimy ogromne środki, już wiele państw europejskich, nawet bogatszych od nas, korzysta z krajowych planów odbudowy po to, by <clears throat> odbudować gospodarki po destrukcyjnym skutkach COVID-u. No a poza tym wszyscy wiemy, że żyjemy w bardzo trudnym momencie. Nasz wschodni sąsiad jest w obliczu agresji ze strony Rosji, a na pewno planów imperialistycznych Putina i w takiej sytuacji Polska powinna mieć swobodną rękę w możliwości budowania sojuszy w Unii Europejskiej. Stąd jeśli istnieje jakaś perspektywa zniesienia tego konfliktu, to racja stanu przemawia za tym, żeby poprzeć wszystkie działania legislacyjne, także działania prezydenta. Powtarzam, nie kupujemy kota w worku, ale nie odrzucamy tej inicjatywy i jesteśmy gotowi pracować nad tym projektem.
Panie senatorze, czy pana zdaniem w sądzie powinni orzekać sędziowie, którzy wydawali wyroki skazujące opozycjonistów w czasach PRL-u?
Nie powinni. Ja byłem w 98 roku jako poseł AWS-u współautorem ustawy o odpowiedzialności dyscyplinarnej sędziów, tylko że proszę podać nazwiska, czy w składzie Sądu Najwyższego są osoby odpowiedzialne za wyroki w okresie stanu wojennego.
Sędzia Józef Iwulski. Proszę bardzo. Chociażby.
Nie.
Sędzia Józef Iwulski, a w innych sądach również można znaleźć. Teraz pan poseł,
Ale ja byłem, pani redaktor, ja byłem skazany w stanie wojennym przez sąd wojskowy jako młody działacz opozycji, to było w klasie maturalnej i wiem, ile czasu upłynęło od stanu wojennego, tak, to jest blisko 40 lat. No,
I to tłumaczy pana zdaniem?
nawet 40 lat, no to znaczy, że niewielka czy bardzo niewielka grupa sędziów orzekających w latach 80. może być dzisiaj w zawodzie sędziowskim. No to
Wcale nie jest... Byłby pan zaskoczony, panie senatorze.
zwykła empiria. To minęło 40 lat. Jeśli ktoś miał 40 lat w 83 roku, to dzisiaj ma ponad 80. No to chyba że sędziom stanu wojennego inaczej biegnie czas, ale to
Byłby pan zaskoczony, ile jeszcze sędziów orzeka. No ja powiem, sędzia Józef Iwulski i to jaka pozycja, także i jeszcze współpracownik Wojskowej Służby Wewnętrznej.
Ale ja nie bagatelizuję sędziego Iwulskiego, tylko ale
Przepraszam, dajmy do głosu dojść.
pani redaktor, do tego, żeby pozbyć się ludzi odpowiedzialnych za wyroki w stanie wojennym, nie potrzeba było destrukcyjnej reformy wymiaru sprawiedliwości.
I teraz pan poseł Wojciech Szarama, który spokojnie czeka na swoją kolej. Panie pośle, komentarz poproszę.
To znaczy nie do końca spokojnie, bo bardzo długo. Pani redaktor, szanowni państwo, w Europie urzędników nie obchodzi, w jaki sposób działa w Polsce wymiar sprawiedliwości. Oni są zainteresowani, żeby Polska kupowała w Niemczech rosyjski gaz. I to jest źródło głównych polskich problemów. Oczywiście nad projektem prezydenckim trzeba poważnie się zastanowić. Będzie on rozpatrywany w komisjach i w Sejmie. Urzędnicy prezydenccy poinformują nas o szczegółach. Wiadomo, że jest również przygotowywany projekt rządowy, a więc trzeba będzie porównać te dwa akty prawne. A w polskim sądownictwie nie jest największym problemem Izba Dyscyplinarna, tylko problemem są sędziowie, którzy mówią, że inni sędziowie, którzy zostali powołani przez prezydenta Dudę na swoje stanowisko, nie mają prawa orzekać w poszczególnych składach sędziowskich. Oni doprowadzają do pewnej destrukcji, do tego, że ludzie czekają latami na wyroki i z tym trzeba po prostu zrobić porządek. Izba Dyscyplinarna, dyscyplinująca sędziów, prokuratorów, adwokatów, notariuszy, ona musi istnieć, musi funkcjonować. I ta, która istnieje w tej chwili, tak samo jak Krajowa Rada Sądownictwa, działa w oparciu o obowiązujące w Polsce prawo, o obowiązujące w Polsce ustawy przyjęte przez większość sejmową.
Ja jeszcze chciałam dopytać odnośnie mojego pierwszego pytania, bo pani poseł Joanna Lichocka na antenie Polskiego Radia 24 zwróciła uwagę, że Donald Tusk najprawdopodobniej nie płaci podatków w Polsce. Czy panów zdaniem Donald Tusk powinien opublikować PIT, z którego by się społeczeństwo dowiedziało, gdzie płaci podatki? Bo jeżeli ochoczo wzywa parlamentarzystów do oddania jego zdaniem niesłusznie przyznanych pieniędzy, to czy w takiej sytuacji Donald Tusk jako przewodniczący największej partii opozycyjnej powinien opublikować swój PIT, czy nie? Senator Kazimierz Michał Ujazdowski, Koalicja Polska.
Pan przewodniczący Donald Tusk, jeśli zostanie wybrany do Sejmu w nadchodzących wyborach, będzie zobowiązany do złożenia deklaracji majątkowej.
Ale teraz jako przewodniczący największej partii opozycyjnej.
Pani redaktor, gdybym ja był pytany o swój majątek, będąc aktywnym publicznie, a nie będąc parlamentarzystą, wyjaśniłbym to. Ale prosiłbym stosować te same kryteria, dlatego że eurodeputowani też płacą podatki w Brukseli, a właściwie dzięki temu, że są eurodeputowanymi, nie płacą podatków, w tym także eurodeputowani Prawa i Sprawiedliwości.
Ale pan Donald Tusk nie jest eurodeputowanym.
Także warto także zapytać ich, ale powtarzam raz jeszcze, jeśli Donald Tusk będzie wybrany w skład Sejmu, będzie podlegał takiemu samemu reżimowi jak wszyscy parlamentarzyści, to proszę mieć w tej sprawie jasność. Tak? Poza tym radziłbym pani redaktor zająć się tymi przykładami gigantycznej korupcji i przepłacania ludzi w spółkach Skarbu Państwa, bo to, co się dzieje w Polsce, ma charakter absolutnie nadzwyczajny.
Zapytam o to samo. A
Także tam jest największe marnotrawstwo, więc ja bym zachęcał radio publiczne, żeby zajęło się wyjawieniem majątków i dochodów osób pełniących funkcje w zarządach spółek Skarbu Państwa, bo płacone są z polskich kieszeni, z kieszeni polskich podatników, a to woła o pomstę do nieba.
Ja panu senatorowi odpowiem, że Polskie Radio i nie tylko wielokrotnie publikowało zestawienia, jeżeli chodzi o wynagrodzenia w spółkach Skarbu Państwa. Wystarczy porównać chociażby, ile zarabiał pan Jacek Krawiec jako prezes Orlenu, a ile teraz zarabia Daniel Obajtek jako prezes Orlenu.
Nie odnotowałem tego.
Teraz w tej chwili mówi pan Wojciech Szarama, Prawo i Sprawiedliwość, bo wystarczająco długo pan senator Ujazdowski.
Nie odnotowałem pani przechylenia w tej sprawie.
Oczywiście, że Oczywiście, że Donald Tusk powinien ujawnić swoje oświadczenie majątkowe, powinien w sposób jasny i precyzyjny odpowiedzieć, gdzie płaci podatki i z jakiego tytułu. Jest to człowiek, który odgrywa dużą rolę na polskiej scenie politycznej, który ma ambicje zostać premierem. Oczywiście jest tutaj sprawa zupełnie otwarta, na ile te ambicje są realne, bo nie potwierdzają tego inni koalicjanci.
Tutaj sprostuję, bo tutaj panie pośle, tutaj trzeba wyraźnie powiedzieć, bo Donald Tusk pytany w jednej z prywatnych stacji powiedział, mogę być premierem albo i nie. Także tutaj do końca nie wiadomo. Ale pan...
No tak, no ale powiedzenie, że mogę być, no to znaczy, że jakieś aspiracje ma. Natomiast no, cały czas poucza Polaków, jak się mają zachowywać. Natomiast sam nie trzyma takich podstawowych standardów. Jeśli mówimy o wynagrodzeniach w spółkach Skarbu Państwa, no to tutaj mogę ubolewać, że polskie organy ścigania nie potrafią od wielu lat załatwić spraw związanych z funkcjonowaniem niektórych polityków Platformy Obywatelskiej. To już minęło 6 lat. Sprawa pana Gawłowskiego się toczy. Sprawa pana który miał budować polską elektrownię atomową, w ogóle zajmować się polską atomistyką. Tak samo gigantyczne wynagrodzenia. Nie mamy w tej sprawie żadnych wyników. A więc tutaj dochody i podatki pana Donalda Tuska powinny być jak najbardziej jawne i jeśli są jakiekolwiek wątpliwości, to on powinien podejść do tego w sposób wyjątkowo poważny i niezwłocznie ujawnić wszystkie potrzebne dane.
Poza tym jeszcze warto też powiedzieć, że przewodniczący, tak jak powiedział, największej partii opozycyjnej, no, powinien jednak, jak opinia publiczna wskazuje, no, ujawnić swój majątek, więc miejmy nadzieję, że tak się stanie. Kolejne pytanie, Ukraina, bardzo ważna rzecz, bardzo ważna dla naszego bezpieczeństwa. Dzisiaj w Polsce, w Gazecie Polska, ambasador Ukrainy, pan Deszczyca mówi bardzo jednoznacznie, zacytuję ten fragment, Ukraina liczy na wspólną, zwartą politykę państw, które są w koalicji europejskiej. Czy zdaniem panów jest taka wspólna koalicja obrony Ukrainy, ale w tym sensie, że w tej chwili no, na poziomie dyplomatycznym, ponieważ, tak jak mówi Andrzej Deszczyca, mówi, dla nas najważniejsza jest zjednoczona koalicja państw zachodnich popierających Ukrainę. Pan senator Ujazdowski.
Trzeba powstrzymać emocje i jest jasne, jakie są intencje Putina, ale jestem głęboko przekonany, że on został powstrzymany wskutek stanowczej linii ze strony Amerykanów i niektórych państw europejskich. Ukraina liczy na jedność Europy i Stanów Zjednoczonych w tej sprawie. To jest oczywiste i polska dyplomacja powinna taką jedność budować. Ale dzisiaj mamy do czynienia z powstrzymaniem Putina na pewno przed wykonaniem tych prób agresji czy aneksji, które miał jeszcze kilka tygodni temu i doszło do tego przede wszystkim za sprawą determinacji i bardzo mocnych kroków ze strony Amerykanów. Do tego potrzeba nam jeszcze solidarności państw europejskich i jestem głęboko przekonany, że na tym polega teraz polska racja stanu, by budować jedność, przekonywać do stanowczej, jednoznacznej postawy państwa europejskie, bo one są pod tym względem nie tyle podzielone, co zróżnicowały reakcje, tak? Bardzo silna ze strony Brytyjczyków, ze strony państw skandynawskich, no, pozostawiająca wiele do życzenia ze strony Niemców i Francji.
No właśnie. Pan senator powiedział, że Niemcy i Francja, ich stosunek pozostawia wiele do życzenia. Przypomnijmy słynne hełmy przekazane na Ukrainę. Panie pośle, w tej chwili mamy, pytam się pana posła Szaramy, w tej chwili mamy wizytę pana ministra spraw zagranicznych, pana Zbigniewa Raua w Stanach Zjednoczonych. Toczą się rozmowy. W ubiegłym tygodniu pan wiceminister Szymon Szynkowski vel Sęk był w Niemczech. Czy pana zdaniem uda się stworzyć taką bardzo mocną koalicję państw, które będą popierały Ukrainę i nie dopuszczą poprzez działania dyplomatyczne do agresji rosyjskiej na Ukrainę? Poseł Wojciech Szarama.
No tutaj stanowisko Polski jest jednoznaczne. Polska dyplomacja jest bardzo aktywna. Zabiegamy o pomoc dla Ukrainy i w Europie, i za oceanem. Jesteśmy w Sojuszu Północnoatlantyckim, który jednoznacznie opowiedział się za integralnością i niepodległością Ukrainy. Natomiast część z państw europejskich postępuje zgodnie ze swoim interesem gospodarczym. Ja tutaj po politykach niemieckich nie spodziewam się zbyt wiele, dlatego że dla nich naczelną sprawą jest uruchomienie gazociągu Nord Stream 2 i robienie interesów z Rosjanami, bo te interesy mogą zapewnić im dodatkowe zyski, dodatkowe dochody ze sprzedaży gazu, rosyjskiego gazu w całej Europie. I tak jak tutaj liczę na Stany Zjednoczone, na jakąś taką zmianę poglądów prezydenta Bidena, wysłanie wojsk amerykańskich dodatkowych do Polski, do Europy Wschodniej, wskazuje jednoznacznie, że podchodzi do tego problemu bardzo poważnie i że chce Ukraińcom pomóc. Tak tutaj rola Niemiec polega na rozmywaniu problemu ukraińskiego. My musimy sprawę stawiać bardzo twardo i tutaj to porozumienie brytyjsko-polsko-ukraińskie dotyczące obrony integralności ukraińskiej jest bardzo ważne i to jest wskazówka dla Europy, w jaki sposób postępować. Powinniśmy wpływać na inne rządy europejskie na to, żeby pomagać Ukrainie w sposób taki bardzo skuteczny i rzeczowy, a więc dodatkowe uzbrojenie, dodatkowa amunicja i cały czas presja wywierana na Rosję, żeby nie próbowała atakować, dlatego że sankcje gospodarcze, które ją za to spotkają, będą bardzo surowe. I liczymy na to, że koniec końców Niemcy, a w szczególności Francja, która nie ma tak bliskich interesów z Rosją, również tutaj będą mówić jednym głosem z państwami Europy Wschodniej, ze Stanami Zjednoczonymi.
I ostatnie pytanie, ponieważ powoli kończy się czas naszej rozmowy. Pytanie do obydwu panów. Zaczyna pan senator Ujazdowski. Czy powinien być uruchomiony Nord Stream 2 i czy powinny być wprowadzone bardzo ostre sankcje, jeżeli chodzi o Rosję?
No to jest jasne, że trzeba robić wszystko, żeby Nord Stream 2 został zablokowany. On jest sprzeczny z polskim interesem i interesem Europy. Jest duża część partnerów europejskich, którą można do tego przekonać. A gdyby doszło do agresji ze strony Rosji, i to wydaje mi się, że sankcje obejmą Nord Stream 2, to oczywiste. Przy okazji pan poseł Szarama tak chwali to porozumienie z Ukrainą i z Wielką Brytanią, ale doprawdy nie mamy żadnych informacji, żadnego komunikatu także ze strony Ministerstwa Spraw Zagranicznych, na czym to porozumienie polega. Czy to jest sojusz wojskowy? Sojusz wojskowy? Jaka jest treść tego porozumienia? Bo warto to wyjaśnić, to też prośba do redakcji, bo
Na stronie Ministerstwa Spraw Zagranicznych została minuta.
mam wrażenie, że to jest
Na stronie Ministerstwa Spraw Zagranicznych jest informacja na ten temat.
nie ma, nie ma, nie, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma pani redaktor, nie ma
Proszę sobie przeczytać. Proszę sobie, panie senatorze, przeczytać.
Proszę
Poseł Wojciech Szarama.
pani redaktor, nie ma pani.
Państwa, więc Polska powinna robić wszystko, żeby Nord został uruchomiony i robi wszystko. I tutaj bardzo byśmy chcieli, żeby Donald Tusk, który jest polskim politykiem, kandydatem opozycji na premiera, żeby on również zabrał głos jako przewodniczący Europejskiej Partii Ludowej i powiedział, że Europejska Partia Ludowa również sprzeciwia się uruchomieniu tego gazociągu, dlatego że on ma szkodliwy wpływ na losy Europy.
Musimy kończyć, panie pośle. Musimy kończyć. Państwa i moimi gośćmi
Ma on szkodliwy wpływ na losy Europy, a oczywiście jest niezgodny z interesami Polski.
byli pan Kazimierz Michał Ujazdowski, Koalicja Polska, senator.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie senatorze. I pan Wojciech Szarama, poseł z Prawa i Sprawiedliwości.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle.